Na koniec obejrzy w Warszawie nieźle zrobionego Nissana. Łukasz przyjechał aż ze Szczecina, aby odebrać z warsztatu swojego Nissana po kolejnych modyfikacjach. Tede z niecierpliwością czekał na swojego gościa. Oby Nissan 200 SX okazał się naprawdę smakowitym kąskiem. Właściciel musi uważać. Nissan jest świeżo złożony przez Kamila z KMS, a silnik jest na dotarciu.
To oficjalnie przed kamerą operacji Tuning witam, Jacek.
Cześć Łukasz, witam.
Słuchaj, no z zewnątrz to jest normalny SX bez jakichś tam fajerwerków. Tylko jest felga, jest z przodu dokładka i tak naprawdę nic więcej, nie?
Dokładnie, dokładnie. To jest wszystko, co było w tym aucie zrobione. Tak naprawdę strona wizualna tego samochodu to jest coś, co jest mało istotne, dokładnie.
Mało istotne.
Przede wszystkim modyfikacje, to jest coś, co mnie najbardziej kręci. Pierwsze, co zrobiłem w aucie, pompa paliwa Walbro, 250 litrów wydajności, przelotowy wydech 3 cale, to takie podstawowe modyfikacje, oczywiście kontroler do ładowania, w tym wypadku jest to MBC firmy Turbo Smart. To był właściwie pierwszy etap, co było dalej? Stwierdziliśmy z Kamilem, wrzucamy intercooler z przodu, wrzucamy ten malutki, który tam no nie bardzo daje radę przy tym podniesionym doładowaniu. Także orurowanie, intercooler, od razu wtedy wsadziliśmy bowa. Ja stwierdziłem, jak iść, to iść na grubo. Wrzuciliśmy wtryski 550 Denso, do tego seryjny komputer. Stwierdziliśmy, że nie ma co się bawić w jakieś właśnie piggybacki. Jest wsadzony Haltech E8, to jest standalone.
Sypie nazwami z rękawa, także ja nic nie rozumiem, ale udaję, że wszystko wiem.
Zawieszenie się zmieniło, wleciał gwintowy zawias Apexa, do tego poliuretany Energy Suspension, żeby obrobiony. Zawory, uszczelniacze zaworowe, wszystko to zostało zrobione w aucie, nowy rozrząd, żeby się z tym później gdzieś tam nie bawić. No tak docelowo chciałbym na tym seryjnym turbo 1.2 bara dmuchnąć, pojeździć na tym turbo ile się da i później oczywiście będziemy wrzucać coś większego, dmuchać więcej, bo z tym jest niestety tak, że parę dni człowiek pojeździ i brakuje tej mocy.
Dobra, Łukasz, droga przed tobą daleka, jedź do Szczecina, mam nadzieję, że dojedziesz. Ja śmigam na przystanek na PKS. I chłopaki! Zaraz autobus odjeżdża, czekajcie! Na razie pozdrawiam, powodzenia, szerokości.
Dobra, dzięki wielkie, na razie.
Ty mobilka nie masz, musisz założyć, bez mobilka to się nie lata.
Ten Japończyk, jak widać, dostał od Kamila nowe życie. Przeprowadzone modyfikacje w pełni pozwoliły cieszyć się turbodoładowanym motorem.